Witam pana.
Słucham, panie Rusłanie. O czym dzisiaj rozmawiamy? O czym dzisiejszy odcinek?
Zacznijmy, zacznijmy od, od, od tego, że każdemu to mówię. Nazywam się.
No ale wszyscy mnie znają, no jestem Krzysztof Ziółkowski, Polska w końcu.
Bardzo dziękuję. No już pierwszy mamy punkt za sobą. <laughs> Jak widzisz wczoraj...
Jesteśmy tutaj w Tolminie na Mistrzostwach Polski dwa tysiące czternaście. Stoimy na górce, która się nazywa Kobala. Tutaj widać Tolmin i wulkan, taki mały, Kozlow Rob. Jest świetnie, piękna pogoda. Wczoraj się odbył pierwszy task.
Właśnie, jak widzisz wczoraj, wczoraj, jak ty widzisz wczorajszy tank z swojego punktu widzenia?
Polataliśmy. No, task był długi.
Długi.
<laughs> A ja za wolno leciałem.
No, ale leciałeś.
No i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o wczorajszy task. No.
Dzisiejszy dzień, jak widzisz?
No już powinniśmy latać, ja tu jeszcze niestety nie latamy, ale będzie dobrze.
Mhm.
Obawiam się, że może być trochę bardziej stabilnie, czyli będzie trzeba latać wysoko.
Dzisiaj wysokie podstawy, tak?
No.
Mhm. Jak organizacja, jak widzisz w ogóle?
No organizacja jest dobra.
Super, tak? Masz jakieś zastrzeżenia, coś, jakieś uwagi, coś ci nie...
No tak super, to musiało być super, no.
Yy... Walter, Walter na przykład narzekał na to, że...
Śniadań nie ma na kempingu. Nie ma ciepłej wody, dzisiaj nie było prądu, prąd wyłączyli w nocy, no.
Yy... Dobra, dobra, wystarczy, bo to już aż przeginasz. <laughs> Walter na przykład powiedział, że w porównaniu w czasach tych jak tam młodości, jak on tam zaczynał latać i tak dalej na zawodach, on mówił, że starzy piloci, to znaczy piloci siedzieli do drugiej w nocy i chla, to znaczy e, miło spędzali czas przy...
No, a tu nie ma tak.
A dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj jest zupełnie co innego.
Wszyscy, kurczę, witaminki do łóżka,
Tak. Ty...
masaż i tak dalej, no.
<laughs> Ty widzisz to w lepszą stronę, czy w którą lepszą stronę?
No, sport to sport, no. Nie ma miękkiej gry.
Rozumiem. <laughs> Dobra, Krzysiek, powiedz mi, co sądzisz o nowych, e, o, powiedzmy, o nowych e, pilotach, którzy po prostu depczą wam po piętach, wam doświadczonym.
No już dawno nas wyprzedzili, no. Nas doświadczonych.
Mhm.
Coraz mniej jest tych, tych starodawnych pilotów, no.
Czy ja wiem, sporo, dużo sporo jest pilotów, którzy powiedzmy zaczynali prawie od samego początku.
No ja wiem, ale już nie w czubie.
No, może to tam związane jest, nie wiem, z, z lenistwem, z przesytem, czy z...
Nie no, każdy ma jakieś życie, no, rodzinę i ten.
Każdy ma swoje podejście, tak?
Nie można całe życie być tym, tylko tym motylkiem i tylko latać, no.
Z kwiatka na kwiatek. <laughs> Z kwiatka na kwiatek. <laughs> Dobra, Krzysiek, nie męczę cię. Eee, to do zobaczenia po namecie.
Witam, szan- tego, żegnam szanownych telewidzów.
<laughs> Cześć.